Do tragicznego wypadku doszło w godzinach porannych na ulicy Grunwaldzkiej. Na przejściu dla pieszych został potrącony mężczyzna. Z nieoficjalnych informacji wiadomo, że ofiarą potrącenia był mężczyzna w podeszłym wieku.
Tutaj, tutaj masz głowę. I tutaj nawet na zderzaku nic nie ma. Chyba że tu ewentualnie jest trochę brudu z tamtego, ale to.
Około godziny dziewiątej doszło do śmiertelnego potrącenia na przejściu dla pieszych. dwudziestoczteroletnia mieszkanka naszego miasta poruszała się pojazdem Seat. Na chwilę obecną trwają tutaj czynności wyjaśniające. Policjanci ruchu drogowego pod nadzorem prokuratora oraz zastępcy naczelnika ruchu drogowego wykonują czynności związane z ustaleniem przebiegu tego zdarzenia. Na chwilę obecną nie możemy powiedzieć, kto jest sprawcą albo w jaki sposób doszło do powstania tego zdarzenia drogowego. O najbliższy, w najbliższym czasie poinformujemy Państwa o, o ustaleniach, jakie zostały tutaj poczynione na miejscu.
Policja prowadzi dochodzenie w tej sprawie oraz sprawdza tożsamość potrąconego mężczyzny.